Sandra Kubicka już od dłuższego czasu zapowiadała, że niebawem jej nowe dziecko ujrzy światło dzienne. Mowa o sklepie internetowym z suplementami i zdrowym jedzeniem, który stworzyła i który miał mieć swoją premierę w niedzielę, dwudziestego pierwszego listopada. Miał, gdyż na drodze stanęli hakerzy. Sandra Kubicka w ostatnim czasie z podekscytowaniem mówiła o starcie swojego sklepu i nie mogła się doczekać, kiedy to nastąpi. Kiedy już wszystko było dopięte na ostatni guzik, okazało się, że nie ma możliwości złożenia zamówienia, a wszystko przez atak hakerski. Reklama. Sandra Kubicka zamieściła na Instastory zdjęcie, na którym jest cała zapłakana, a w opisie napisała jedynie, że to nie są łzy szczęścia, pytając retorycznie, jak można być tak podłym człowiekiem. Następnie zamieściła oświadczenie, w którym wyjaśniła dokładnie, co się wydarzyło. Wyjawiła również, jak bardzo jest jej przykro. Sandra Kubicka zapowiedziała również, że sprawę zgłosi w odpowiednie miejsca. Podziękowała także za wsparcie i podkreśliła, że z pewnością ta sprawa jej nie zniechęci do spełnienia swojego marzenia o własnej marce. Trzymamy kciuki, aby wszystko szybko się wyjaśniło. Zobacz też, prawda o Kamili z Rolnika wyszła na jaw. Beztroski Karolak przyłapany na gorącym uczynku. Chloe Ferry zachwyca na gali. Więcej newsów o gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziesz na naszym Instagramie pomponik kropka p l.